Koty trzymane w domu osiągają wiek do dwudziestu lat. Koty żyjące na wolności dożywają średnio do ośmiu lat. Pomóżmy dachowcom poprawić statystyki i jakość życia. Polski Klub Ekologiczny oddział w Mławie ogłasza konkurs.
Domek dla kota to ma być wykonany albo z drewna, to znaczy materiał w zasadzie jest zupełnie dowolny. Ogranicza nas tylko wyobraźnia właściwie. Także albo dla jednego lub dla wielu kotów może być to i najlepiej, żeby było od razu ze wskazaną lokalizacją, gdzie umieścić taki, taki domek, w którym mm, żyłyby te koty po prostu i gdzie należałoby je dokarmiać.
Pomysł zrodził się już dawno temu, tylko sytuacja panująca na świecie trochę go wyhamowała. Codzienność jednak nauczyła, że trzeba iść do przodu mimo nowej rzeczywistości. COVID dziewiętnaście zatrzymuje nas w czterech ścianach, a może to dobry moment, żeby i czworonogom zrobić w ten czas właśnie ich własne M dwa.
Już takie szerokie plany mieliśmy od samego początku, ale bardzo pokrzyżowała nam te plany pandemia, gdyż ten lockdown zamknął jakąkolwiek możliwość kontaktowania się z ludźmi, z dziećmi, no i, i dotarcia do takich szerokich mas, kiedy to jest w tej chwili bardzo potrzebne, żeby właśnie dzieci zainteresowały się tym, no i poruszały się w tym środowisku.
Pamiętajmy o naszych braciach mniejszych. Idźmy z duchem świętego Franciszka, który stawał w obronie zwierząt. Odkupywał baranki prowadzone na rzeź, a ofiarowane mu zające, bażanty czy ryby wypuszczał na wolność. Wolność, która zwierzęta wiele kosztuje.